Dobry wieczór, Legionowo, jesteście tutaj? Jest, słyszę, jesteście tutaj! Woo! Właśnie tak! O! Aha! O! Czuję, znów jest ciężko, trudno się podnieść i wszystko przebrnąć. Życie szalone tempo, tyle spraw naraz, może kiedyś odejdą. Smutne, to nie pierwszy raz. Ukryłem się w domu, cholerny świat. Już wiem, jakaś inna twarz. Zbierają się chmury, czyli będzie grad i tak. A padają codziennie, dłonie swoje ciało jakby ciężkie. Niby na wszystko lek jest, nocami nie śpię, bo walczę z lękiem. Biorę wdech i wypuszczam powoli. Biorę wdech i się cofną demony. Biorę wdech, chwilę jestem spokojny. Wygram bitwę, a chcę wygrać wojnę. Mam dość, to jest we mnie. Mam dość, błądzę we mgle. Mam dość, wiem to pewne. Kto się boi, umiera codziennie. Mam dość, to jest we mnie. Mam dość, błądzę we mgle. Mam dość, wiem to pewne. Kto się boi, umiera. Myśli jak sztorm na statku, jakby prowadziły do upadku. Który raz dziś umieram chwilę. Czuję strach i sprawdzam, czy żyję. Na to słowo nikt nie ma miejsca. Kiedyś nie mówili, jak to przetrwać. Wiem, że tak łatwo osądzać, a ciężko im własny ten bajzel posprzątać. Biorę wdech i wypuszczam powoli. Biorę wdech i się cofną demony. Biorę wdech, chwilę jestem spokojny. Wygram bitwę, jak chcę wygrać wojnę. Wiesz co? W sumie to może być niezła akcja, że z nią zmienię kierunek, by wyjść ze statka. Brak mi tlenu i uśmiechu, jaki mi dawałaś. Idę szukać światła, które wskazywałaś. Czy muszę biec za nimi sam? Nie wiem, bo to, czego mi brak, to ten czas dla siebie. Czy muszę biec za nimi sam? Nie wiem, bo to, czego mi brak, to jest także brak ciebie. Czy muszę biec za nimi sam? Nie wiem, bo to, czego mi brak, to ten czas dla siebie. Czy muszę biec za nimi sam? Nie wiem, bo to, czego mi brak, to jest także brak ciebie. Chociaż raz świat poradzi sobie bez ciebie. Nie ma siły, więc jak masz te kilometry przebieg. Ale tak to czasem jest. Mamy wybory, zmieniamy swoje życie, idziemy ku lepszemu. I w sumie następny utwór to jest trochę o tym, jak sobie właśnie staramy poradzić z demonami, które nas nawiedzają. Bo to różne rzeczy bywają. Często używki, czasem problemy, różne rzeczy. No i postanowiliśmy wrócić trochę do klimatu lat dziewięćdziesiątych i opowiedzieć trochę właśnie o takich sytuacjach. Znajomy diabeł. Let's go!
O! Jeśli tego słuchasz, nie wiem ile masz wiosen, ale to, o czym tu mówię, może pomóc ci trochę. Też się czasem gubię i mam ciężką drogę. Coś nas dusi, diabeł kusi, często gubi się drogę. Wiem, wiem, często tylko odliczasz dni. Manna z nieba ci nie leci, no a znów lecą łzy. Jeszcze w domu to ci mówią, że ty nie znaczysz nic. Kiedy bliscy nas stopują, wtedy trzeba już wyjść. W ogóle lipa, pełno bodźców i zła. Nic nowego, no bo to standard, miłość zastąpił hajs. Chowamy twarz, maska robi za mur. Uciekamy w inny świat, kiedy brakuje słów. Wchodzę w nowy dzień bez obawy. Wiem, że jakoś radę sobie damy. Nawet gdy się komplikują sprawy, nie taki diabeł straszny, gdy go znasz. Wchodzę w nowy dzień bez obawy. Wiem, że jakoś radę sobie damy. Nawet gdy się komplikują sprawy, nie taki diabeł straszny, gdy go znasz. Bóg mi świadkiem, że wątpię. Nie chcę się złamać, kiedy witam się z piątkiem. Jestem czysty jakby prysznic po sporcie, chociaż whisky, gdy się przyśni, smakuje wybornie, tak, tak. Nikt na razie nie żyje wiecznie i na szczęście nie dla mnie te medale miesięczne. Jeśli mogę, to za szybko stąd nie chcę, nadal sober, a diabeł tylko do ucha szepcze. Wchodzę w nowy dzień bez obawy. Wiem, że jakoś radę sobie damy. Nawet gdy się komplikują sprawy, nie taki diabeł straszny, gdy go znasz. Wchodzę w nowy dzień bez obawy. Wiem, że jakoś radę sobie damy. Nawet gdy się komplikują sprawy, nie taki diabeł straszny, gdy go znasz. Nie mów dzisiaj do mnie i najlepiej wycofaj. Spojrzenia są chłodne, jakby każdy tu morsował. Jeśli to nie konkret, to to nie tędy droga. Róbcie dalej swoje, ja będę się lasować, ej. Wiesz jak, wiesz jak, mi brak ciszy w głowie. To czas, to czas napawać się spokojem. Bez mas, bez masy i głupich wojen. Jeśli mogę, jadę tylko swoim torem. To nie bajka, nie kłamstwa, co by nie mówić, to prawda. Pauza, ładowarka i ja się wychylam do światła. To pewne, mam siestę, czuję, że pada serwer. I ja się zamykam i to nie foch, a bardziej taki mam mood. Taki mam mood. Taki mam mood.
Nie ma, nie ma, nie ma mnie, nie ma dla nikogo taki mood. Taki mam mood. Taki mam mood. Nie ma, nie ma, nie ma mnie. Głowa procesuje, tyle wiele muszę strawić. Dzięki. Dzięki. Bawcie się dobrze dalej. Do zobaczenia, do widzenia. Zabieram wodziankę. Pa.